Aha, dobra. A to drogę mamy do niego, super. To biegnij do drogi i go zabijemy od razu. Czy biegnij na koniec drogi.
I know that man.
Jest! Najprawdopodobniej on. To on. A, już wiem, topór wyjmiemy. Ciekawe jak co powiesz na to. No i... Kurde, tego kapitana trzeba zabić, bo jak go zabijemy, to chyba inni już pójdą sobie. Z tego co... No i ci z halabardami. Jest! Spieprzaj! Zabiję wam. Ło, ale siekasz głów. Nie, nie, nie. Tu wchodzimy na górę. Gdzie jest ta wieża? Tu? Aj, wejdziemy tędy. Aha, tu siano było. <laughs> Ja to zawsze trafię.
Hey! Get down from there now!
Zamknij się, bo cię... No. Następny. Boże, ilu ich na tych dachach? A w sumie to jest templariuszy ten, więc... Teren. No ej ty, w plecy? Tak się nie bawimy. Dobra, ja chcę podejść bliżej go. Zabij, dobra. No, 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 wchodzisz. Tu nie wiem, czy... To chyba nieodkryte są, to sobie zsynchronizujemy. Tak. I podpalamy tą wieżę. Podpal. I co, jest skok wiary. A tam na wieży był chyba cel na tej drugiej. Za tą, że tak powiem. Tak patrzyłem, coś było. Dobra. O, mieszczanin, bardzo blisko. Czemu nie? Gdzie? Ty biegasz?
Assassin!
No, gadaj. Co jest? Jesteśmy tak popularni, że chcesz nas ten?
You have nothing to fear, Effendi. Your identity is safe with me.
Oh, thank heavens for that.
Forgive my brash introduction, but I am an assassin in training myself. I am strong, fast, and quite a hit with the ladies.
That is a start.
How about a race, huh? I will prove to you my skill. Say, to that spot there.
Mam go pokonać.
Well, I could spare a few moments.
All right, go!
To już nie jest wyścig. Gdzie? Gdzie? To spoko.
I told you I was good.
No i co? I to na górze jest? Jak ja tego nienawidzę. Ja pierniczę.
Well now, what's he doing?
Here we go!
Nie dasz rady i tak. Może ci takiej fory dam.
Did you see that?
Nie. Nic nie widziałem.
Nice!
Oj, ban już tam na górze był? Jak? Nie, Ezio, nie, kur... Jak ty tego nie zaliczyłeś? To jest aż śmieszne, ej. Że on spokojnie teraz wyprzedzi. Szybko tam wchodź do kur... Może mam szansę? Nie, wątpię. Nie, kurwa. Ach, szkoda gadać. Powtarzamy to. Jak to mówią, najpierw się trzeba zapoznać z torem, a później ścigać, także... No i teraz to sobie jest...
I told you I was good.
O, tutaj, tutaj. Teraz to już inna bajka, kolego. Jak się nie zna, to sobie możesz się ścigać. Jak nie masz zaprogramowane, to we łbie.
Here we go! Did you see that?
Nie, no co ty, nic nie widziałem. Sobie jesteś. Teraz to już słabiutko coś ci nie widzę. Ale jak ja się 3 razy spieprzyłem, to fajnie było, co? Ten Ezio. Dobra. Teraz tu. Ezio. No raczej głupia gro to kur... No, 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 no.
He must be completely insane.
Prawo. No, co za... Dobra, jesteśmy na równi. Masz szansę się wykazać.
Aha.
You are good, old man.
Starczy? Ej, ty, słowa.
You have some natural talent yourself.
Yarman, who is this?
Ah, Ela, come. Meet my new mentor. I told you I was an assassin, my love, and to think you ever doubted me.
Merhaba efendim.
We were just taking the air, Ela, and discussing tactics and such, no?
No, we were discussing when your training would begin. Sunrise, every day. Galata Tower. Understood?
Evet. Of course, mentor.
Nie. Chciał zaistnieć wobec panny. Ale Ezio go zbył. A, 350 za takie coś. Nawet za to, że nie mieliśmy, że nawet bez hajsu bym to zrobił, także pff, taki gratisik do misji, jak to mówią. Okej, wybieramy się do następnego celu. Oj, oj. O kurde, właśnie, nie zauważyłem, że mamy taki wskaźnik tego zauważenia przez templariuszy. Oj, sam ty nic nie zrobisz. Chłopie, co? Nie masz szans.
God preserve me. I've got to get out of here.
Jedziemy sobie tam na górę. Bo mogliśmy tam sobie asasynów, znaczy misję dla asasynów porobić. Co ja gadam? Dać misję asasynom. Kurde, jak się zamyślę, to gadam totalne bzdury. Dobra. To jest tu. Tu, tak. Interakcja. Damy awansiki. Dobra, powiem wszystkie. Tu nic nie mamy. Tu mamy jeden. Już do walki. Ej, aha, 14, dobra. Tu mamy dwa aż. To nieźle. Tu mamy... A, bo ty to zabij polityka pewnie robiłaś, co? I tu ja dostałaś. Tu mamy 6. What the fuck? Dobra.
A, to jest ten chyba. Aj, dobra. A ten, no i zobacz sobie. O, co mamy? Czemu mamy wykrzyknik? Coś się stało? Złam szyfr. Plus 30. To złamiemy sobie szyfr. O, tych dwóch damy jeszcze. Bardzo fajnie. Plus 20, znajdź kreta. Jeden to zrobi. Jest 90% szans. Bardzo fajnie. I zróbmy sobie nie tu, nie tu. To chyba była bursa. Tak, w bursie. Skradnie odzienie. Jest 30. Zobaczymy, jak ten się kolega. <clears throat> Aha, nawet ten nie może. No to co? To zrobimy sobie minus 20. Nie, też nie. <laughs> Przeceniam ich. No to tak. Minus 10. Minus 5. Dobra. Jest git. I dobra. Mamy tak standardowo, jak ja zakończam odcineczki, żeby troszkę was podtrzymać w napięciu. Mamy znowu dwa wykrzykniki. Ja zakończę. Może nie tyle co zakończę, ale już raczej do nich nie pójdziemy. A teraz fajnie było, jakbyśmy się udali na przykład do jakiegoś miejsca, gdzie można wykupić chociażby kowala, coś takiego. To jest chyba taki na szaro zaznaczony. O, tak jak tu. Bardzo jakaś fajna miejscówka. Medyk, skład księgarski, bank i kowal. To możemy się tam udać. Jeszcze mamy mieszczanina, może się uda. Ale to byśmy musieli tam chyba szybko się udać. Ale ja myślę, że da radę. To jest szybka bestia. No. Także wykupimy sobie punkciki. Hajsu mamy 13 tysięcy. Troszkę nam było, ale zakupy niezłe były. Także nie wiem, czy zauważyliście, ale Gdy na przykład robimy misję nie w mieście panowanym przez templariuszy, tylko już odzyskanym przez naszych, to mianowicie w takim mieście musimy płacić za misję, z tego co widziałem. Tak, płacimy na początku za misję, a później nam się to zwraca, jeżeli misja została chyba zrobiona prawidłowo i się udała. A jak robimy na przykład zmniejszamy wpływy templariuszy, Boże, Jesus Pwn, to nie płacimy nic, tylko za udaną misję dostajemy od razu hajs. Także na takiej zasadzie to polega. Przy okazji mamy ziomeczka, który mówi coś złego chyba o nas. Masz to w łapkę i mów rozsądnie. Dobra. O tak, Ezio. Ale się ty bystry. O! Tu jest ten mieszanie, o którym... Czy uda nam się przez ten <clears throat> mur przejść? Coś mi się wydaje, Ezio, że nie. Nie, no udało nam się. Jeszcze tu mamy tego... Nie, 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 nie. O, dobra, o, tak, o, można zrobić.
We must find and kill this assassin menace.
Masz, masz, masz. Super, nie, nie, już nie ma zauważenia. Ej. Dobra, zrobimy.
You there, hello, can you help me?
A o co chodzi?
What is troubling you, amico?
There is a mad woman in this district putting curses on people with little silver coins.
Curses?
Well, not curses exactly, but old Byzantine coins. She is sneaking them into our pockets while our heads are turned. And I do not find it funny.
Okej, co mam zrobić szybko? Dogonić złodzieja. Okej.
Keep your leggings on. I will have a look.
Aż nam się czas zbliża, nie chcę, żeby... Pu, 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 pu. Ale mamy obszar, ale mamy obszar. Ja cię kur... Dobra, gdzie są na złoto? Jest? Gdzie? Tak, guard. Co mam zrobić? O, hook and run.
Quite a trick you have there, slipping worthless coins into men's pockets. Have you ever been caught?
Not once. Although I have on occasion taken money as well. But only to feed myself.
Why do you not put that trick to better use? Fight with the assassins. Work for a just cause.
Well, it would be nice to be part of something larger than myself.
I babkę mamy. Już drugą chyba.
Evet. I will fight with you.
Dobra. Jeszcze tylko szybciutko. Boże, gdzie my jesteśmy? Pokaż nam cel na mapie. Mapa. Mieliśmy iść tu. Czemu nam nie zaznaczyło? Nie wiem. Jejku, to jest za tym murem. O lol. A nie, tu w sumie można przejść. Dobra. Udajemy się. I może kupimy wszystkie punkty, jeżeli mamy hajs. Chyba mamy, tam nie jest tak drogo. Proszę bardzo, mamy kowala.
And I thought they slowed down at that age.
Jakieś takie dziwne miejsce obok schodów, no ale zawsze kowal. Dobra, 1000 na odnowienie. A, jest git, spoko. Okej. 180 stopni obrót, Ezio. Boże, co ty robisz? Nie chcę nic tu kupować, tylko się odwróć i idziemy dalej. Idziemy do tego banku. Żeby nam się zwiększyło konto. Maksymalna przechowywalność pieniędzy. No, schodź.
Well, that's certainly audacious.
Dobra, okej. Coś nam się zwiększyło? Wow, 3200 na każde 20 minut. To pogramy godzinną rozgrywkę, już mamy 10 tysięcy. Prawie. 9600. Dobra. W takim razie ja i Ezio się już z wami żegnamy w tym odcinku.
In the current situation,
Ja może nie w tym odcinku, ale w tej sesji nagraniowej już jest prawie godzina. Także dziękuję wam za oglądanie. A w następnej sesji zajmiemy się oczywiście tymi celami. Może troszeczkę pochodzimy po mieście. Pamiętajcie, że już mamy 3 klucze do ściany pod zamkiem Masjafu.
in the current situation,
Z 5, jeden mają templariusze. Musimy przesłuchać tego całego dowódcy od tego typu, co poznaliśmy go na statku i jest jakimś tam księciem.
in the current situation, the account
No i to by było na tyle. Zobaczymy, co z niego wyciągniemy. Także dziękuję. Do widzenia.
in the current situation.